Dzień dobry Państwu. Dzisiaj trzydziestego marca przypada sto pierwsza rocznica urodzin wybitnego Ormianina Wincentego Zadurowicza. Wincenty Zadurowicz urodził się trzydziestego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku już w niepodległej Polsce. Urodził się w Kołaczkowicach, niedaleko Śniatyna, w rodzinie Ormian polskich. Miał czwórkę rodzeństwa, tam też ukończył szkołę gimnazjalną i niestety został schwytany w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku we wrześniu na granicy z Węgrami, gdy usiłował zbiec na zachód. Wywieziony został przez bolszewików na granicę z Finlandią, gdzie rąbał drzewo i nauczył się stolarki. Ta praca uratowała mu życie w bardzo trudnych warunkach, także przeżył, przetrzymał do tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, kiedy to z armią Andersa wyszedł z Związku Sowieckiego, docierając najróżniejszymi sposobami aż do Taszkentu. Tam odnalazł tę armię, tam się załadował na potężne tankowce i z Krasnowodska, dzisiaj Turkmenbasza, przepłynął do portu Pechlawi. Przeszedł cały szlak Andersa poprzez Iran, Irak, Palestynę, Egipt, wylądował we Włoszech i wsławił się w bitwie pod, o wzgórze Castellone, niedaleko zresztą Monte Cassino. Służył w trzeciej Dywizji Strzelców Karpackich. Tam też został zdemobilizowany i powrócił do Anglii. Na terenie Włoch poznał Włoszkę Olgę Cartone, z którą wziął ślub. Zresztą na południu Włoch, gdzie bardzo są żywe tradycje małżeńskie. I wraz z nią w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku odpłynął do Argentyny. I tam zamieszkał w Buenos Aires. Dożył wyjątkowego wieku, dziewięćdziesięciu dwóch lat, zajmując się do końca stolarstwem. Dochował się trójki dzieci, siedmiu wnuków i zmarł drugiego stycznia dwa tysiące dwunastego roku w tymże Buenos Aires i tam został pochowany. Cześć jego pamięci. Dziękuję Państwu za uwagę.